Jest jednym z najpopularniejszych instrumentów muzycznych występującym w kilku odmianach. Lubią ją dzieci, młodzież i osoby starsze. Ona sama uwielbia podróżować i chętnie zmienia swoje otoczenie. Doskonale odnajduje się przy ognisku, na dużej scenie muzycznej, jak i w domowym zaciszu. Jest ulubienicą muzyki klasycznej. Jej historia rozpoczyna się na starożytnym Bliskim Wschodzie około cztery tysiące lat przed naszą erą i trwa do dziś. Gitara klasyczna, bo o niej mowa, podbiła serca ludzi na całym świecie. Zawitała również do Lubina, by podczas Międzynarodowego Festiwalu i Konkursu Muzyki Gitarowej przypomnieć o sobie mieszkańcom Lubina i rozkochać w sobie tych, którzy do tej pory nie mieli okazji jej poznać. Międzynarodowy Festiwal i Konkurs Muzyki Gitarowej był okazją do zapoznania się z instrumentem, którym jest gitara klasyczna. Takie festiwale w mieście organizowano już w latach tysiąc dziewięćset osiemdziesiąt siedem do tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiąt dwa. Wtedy to wydarzenie muzyczne nosiło nazwę Lubińskie Dni Muzyki Gitarowej. Organizatorem festiwalu był Młodzieżowy Dom Kultury w Lubinie przy współpracy z Dolnośląską Fabryką Instrumentów Lutniczych Defil w Lubinie. W sześciu festiwalowych edycjach wystąpiło wielu wybitnych gitarzystów z Polski i z zagranicy. Festiwale cieszyły się dużym zainteresowaniem publiczności. Niektóre z koncertów już na zawsze pozostały w pamięci uczestników.
Dlaczego przerwany? No, to była historia bardziej życiowo, sercowo, osobista i podjąłem decyzję wtedy o wyjeździe. Nie wiedziałem, że to potrwa dwadzieścia dwa lata i będę robił jedno z największych, bo to festiwal w Trzęsaczu to jeden z ważniejszych festiwalów w Europie. Ale teraz znowu losowo przyczyniła się do tego pandemia, te strasznie trudne czasy, które przeżyliśmy. Pandemia zniszczyła bardzo wiele inicjatyw wyjątkowych. Wróciłem do Lubina i mam aspirację spotykać się z Państwem, jak mi zdrowie dopisze, przynajmniej przez najbliższe dwadzieścia lat.
Organizacji festiwalu po wielu latach nieobecności postanowiło się podjąć Centrum Kultury Muza w Lubinie. Instytucja ma bogate doświadczenie w organizacji konkursów oraz wydarzeń muzycznych.
A ponieważ dyrektor tego festiwalu wrócił do Lubina, postanowiliśmy wskrzesić w tym miejscu pierwotnym tę imprezę.
Jestem bardzo zadowolony atmosferą tutaj w Centrum Kultury Muza. I to nie jest kokieteria, że ja chcę teraz być miły i przyjemny. Naprawdę niby jestem tutaj stary, ale jestem nowy. I też zostałem bardzo mile przyjęty i czuję już nawet teraz, że te nasze działania No mają, mają rację bytu i chyba będziemy mieli szansę tworzyć tu coś wyjątkowego.
W ramach festiwalu zorganizowano konkurs muzyki gitarowej. Do rywalizacji w sumie zgłosiło się ponad pięćdziesięciu uczestników z trzydziestu miast w Polsce. Przesłuchania odbywały się zarówno pierwszego, jak i drugiego dnia festiwalu. Każdy z uczestników wykonywał repertuar wskazany w regulaminie lub dowolny w określonym czasie. Najmłodsza grupa nie mogła przekroczyć pięciu minut, zaś najstarsi uczestnicy konkursu mogli grać ponad dziesięć minut.
Nie ma nic lepszego dla rozwoju dziecka niż nauka gry na instrumencie i to jest od-, udowodnione od dawna. A zobaczycie Państwo na tych przesłuchaniach konkursowych, te dzieci są po prostu wspaniałe. Siadają na krzesełku jako dziecko, a nagle grają jak dorosłi. I jest to chyba najpiękniejsza rzecz, która może zachwycić nie tylko melomana, nie tylko znawcę muzyki.
Najmłodsi muzycy nie ukrywali, że przesłuchania były dla nich stresujące, ale chętnie też opowiedzieli o tym, jak zaczęła się ich przygoda z gitarą.
Zaczęła się w taki sposób, że ym, oglądałem gdzieś w telewizji takie gitary rockowe i na początku, y, i też chciałem śpiewać na początku i przyszłem do szkoły muzyczną z myślą, że będę śpiewał, ale zamieniło się to jakoś w gitarę. Y, I, i też tata, gra, tata wchodził do szkoły muzycznej, więc tata też mnie namówił i tak jakoś wyszło.
Mama znalazła y, w jakimś w Szczytnej tam jakiegoś pana, który na gitarze uszył i się spytała, czy chcę grać, no i się zgodziłam. A potem gdzieś tak z pół roku pochodziłam i mama mnie zapisała do szkoły muzycznej.
I od razu ci się spodobało już na pierwszej lekcji?
Tak.
Po prostu y, mój brat zaczął grać na gitarze i też chciałem zagrać.
Stresowałaś się przed występem?
Bardzo.
A czego, czego najbardziej się obawiałaś?
Y, chyba że nie zmieszczę się w czasie i że się pomylę w utworach.
A jak długo przygotowywałaś się do tego festiwalu?
Z, około miesiąc, ale pod koniec złapała mnie alergia, no i y, były, było ciężko, bo się przestraszyłam, że nie przyjadę jednak.
A jak długo grasz na gitarze?
Pięć lat.
A jak w ogóle zaczęła się twoja przygoda z gitarą?
Moja siostra i mój tat, moja siostra grała na gitarze, chodziła do szkoły muzycznej w Żarach. No i bardzo mi się podobało, jak ona zaczęła tam, wie pani, s- sobie grać. Spodobało mi się to. I później mój tata też zaczął sobie tam pogrywać, yy, no sam za- zaczął się uczyć. No i też chciałam być jak oni. No i zgłosiłam się do szkoły muzycznej. No i jakoś teraz tam jestem.
Umiejętności i ogólną prezentację uczestników konkursu oceniało międzynarodowe jury. Przewodniczyła mu profesor Alina Gruszka, jeden z najwybitniejszych autorytetów związanych z gitarą klasyczną na skalę międzynarodową.
Przede wszystkim muzykalność, wrażliwość muzyczną, bo po to tu przyjechaliśmy, żeby czerpać ze sztuki, tak wszyscy, i uczestnicy, i młodzież, ale, ale i my wszyscy.
Po takiej przerwie, gdzie no, było troszeczkę trudno o takie spotkania muzyczne. Można się nauczyć warsztatu, można tego nauczyć, natomiast z wrażliwością bardzo trudna praca. To trzeba próbować otworzyć, bo wszyscy mamy jakiś potencjał, tylko trzeba próbować otworzyć gdzieś głęboko w głowie. Nie wyobrażam sobie życia bez muzyki. Wielokrotnie w życiu mogłam się za muzyką schować, kiedy było trudniej w życiu. I myślę, że każdy mógłby, uprawiając jakąkolwiek sztukę, bo nie tylko muzykę, każdą dziedzinę sztuki, ma taki świat troszeczkę pełniejszy. Oczywiście większą wrażliwość. Nie powiem, że łatwość większa w życiu, nie. Ale nie zazdroszczę tym, którzy nie, nie, nie mają w ogóle kontaktu ze sztuką.
Wśród znakomitego jury był również Yoshimasa Yoshida. Japończyk jest laureatem wielu międzynarodowych konkursów gitarowych, między innymi w Japonii, Niemczech i Skandynawii. Jest także stałym gościem wielu międzynarodowych konkursów gitarowych. Yoshimasa Yoshida jest uważany za jednego z najwybitniejszych gitarzystów japońskich, przez wielu nazywany także poetą gitary.
Das ist sehr unterschiedlich.
Nie mogę powiedzieć jednoznacznie, co jest najważniejsze przy ocenianiu, ale na pewno muzykalność, technika oraz wytworzenie atmosfery podczas występu.
Also was am wichtigsten kann ich leider nicht sagen. Also musikalisch, technisch und äh, also Atmosphäre, alles sind wichtig.
To wszystko jest na pewno ważne.
Das ist ein sehr schönes Festival und der Organisator, äh, Herr Cezary Strokosz, ist mein alter Freund.
To piękny festiwal, a jego organizator, pan Cezary Strokosz, jest moim starym przyjacielem. Znamy się już ponad dwadzieścia lat, wielokrotnie już z nim miałem okazję pracować.
Also wir kennen uns seit über zwanzig Jahren und äh, also ich habe auch mit ihm sehr viel bisher gearbeitet.
Uważam, że jest bardzo dobrym organizatorem, czuję się tutaj bardzo przyjemnie.
Und äh, ja, und er macht sehr, sehr gute Organisation, finde ich ganz toll. Mhm.
Festiwal nie mógł się również odbyć bez Wenezuelczyka Gabriela Navarro. To jeden z najbardziej uznanych profesorów gitary pracujący w Austrii. Jest również laureatem wielu prestiżowych konkursów właśnie muzyki gitarowej.
Uczestnicy konkursu są bardzo dobrzy, na wysokim poziomie i z dobrym warsztatem.
Sehr gut, sehr schön. Gutes Niveau und eine sehr gute Schule. Eine sehr schöne, schöne Atmosphäre, sehr gute Kollegen, sehr kompetente Leute, die dabei sind bei der Organisation und eine sehr schöne Gestaltung.
Panuje tu wspaniała atmosfera, kompetentni organizatorzy, naprawdę świetna impreza kulturalna.
Swoją obecnością w składzie jurorskim zaszczycili ponadto Hanna Kowalik, gitarzystka i pedagog, oraz Zbigniew Dubiella, jeden z najwybitniejszych znawców i miłośników muzyki gitarowej w Polsce. Wieloletni zastępca redaktora naczelnego magazynu Świat Gitary, a obecnie członek zespołu redakcyjnego periodyku Sześć Strun Świata. Organizatorzy zadbali również o ciekawe wydarzenia towarzyszące festiwalowi. Przygotowano wystawę fotografii związanych z gitarą, liczne prelekcje oraz spotkania autorskie.
Swoje instrumenty prezentował Interton Classic, czyli Mirosław Kaczorowski oraz Dora Tyszko, którzy od wielu lat wspierają młodych gitarzystów, fundując nagrody w prestiżowych konkursach gitarowych w całym kraju. Są oni nieodłączną częścią życia gitarowego w Polsce.
Tutaj są gitary klasyczne i tylko klasyczne. Z racji naszej specjalizacji to po pierwsze jesteśmy zapraszani na festiwale gitarowe, konkursy, warsztaty gitarowe z wystawą naszą, żeby pokazać właśnie gitarzystom nasze instrumentarium, nasz, na, naszą ofertę. A nasza oferta jest bardzo szeroka, bo zaopatrujemy szkoły muzyczne, więc zaopatrujemy tych początkujących gitarzystów, którzy dopiero rozpoczynają edukację muzyczną. Zaopatrujemy starszych już z, z, z drugiego stopnia uczniów, jak i studentów. Zaopatrujemy w całej Polsce. Nie mamy innych instrumentów, nie rozdrabniamy się. Nasze zaangażowanie w stu procentach jest gitara klasyczna, tylko i wyłącznie.
Firma Interton Classic ufundowała jedną ze swoich gitar dla zwycięzcy konkursowego Grand Prix.
Jest to gitara elektroklasyczna. Każdy gitarzysta prędzej czy później zamawia czy wprowadza do swojego instrumentarium gitarę elektroklasyczną, która, która pozwala mu grać z nagłośnieniem w zespole z innymi instrumentami. Do tej gitary dołożyliśmy roczny zapas kompletów strun, czyli dwanaście kompletów strun wysokiej jakości i wiodącej marki.
Pierwszy dzień festiwalu zakończył koncert inauguracyjny. Na scenie wystąpiła Green Children's Guitar Orchestra pod kierunkiem Cezarego Strokosza oraz wirtuoz gitary Yoshimasa Yoshida. Lubińskiej publiczności zaprezentował się również chór Madrygał. Drugi dzień festiwalu również otworzyły przesłuchania. Swoje umiejętności zaprezentowali kolejni uczestnicy konkursu, soliści z grupy trzeciej, czyli najstarsi uczestnicy oraz zespoły.
W tym dniu odbyła się również prelekcja nagrań Fenomen Nibori Guitar Orchestra, którą przedstawił Cezary Strokosz. Dużą popularnością cieszyło się także spotkanie z Miszą Yoshidą, która przeprowadziła warsztaty tańca hula. Kursantki miały okazję poznać podstawowe elementy choreografii, a także ciekawostki związane właśnie z tańcem hula.
Ja, jeder kann tanzen. Also ursprünglich äh, Hula ist ja für Männer tanzen.
Na początku był to taniec jedynie dla mężczyzn.
Ne?
Teraz jest to taniec dla wszystkich mężczyzn, kobiet, dzieci, jak również osób starszych.
Deswegen, äh, deswegen also jeder, jeder also Männer oder Frauen, Kinder oder alte Leute, jeder kann äh, verschiedene Lieder. Also, äh, also Hula, äh, Hula tanzt, also Hula ist wie getanzte Sprache.
Istnieją różnego rodzaju pieśni, a hula jest językiem tańca. Teksty pieśni są wyrażane za pomocą mowy ciała, gestów, ruchów dłoni.
Ne? Also äh, des Text des Lieders äh, wird Tänzer mit Handbewegung alles ausdrücken.
Dlatego też każda pieśń jest wyrażana inaczej.
Ja, deswegen auch äh, jede, jede, jedes Lied bedeutet anders.
Ja osobiście wolę przedstawiać taniec radosny.
Aber ich möchte, ich möchte lieber also fröhliche Tanz, glückliche Tanz machen. Aus äh, Gesicht, also Ausdruck und auch Handbewegung und Hand, mit der Handbewegung kann man alles erzählen.
Poprzez mimikę, ruch dłoni można opowiedzieć wszystko. To deszcz i wiatr. Tak można przedstawić wszystko poprzez ruchy dłoni, więc jest to ważne, mowa ciała i wyraz twarzy, a więc z radością na twarzy.
Kann man alles mit der Wichtig ist ja.
Ponieważ główną bohaterką festiwalu była gitara klasyczna, nie sposób było nie dowiedzieć się o tym, jak jest zbudowana. Do Lubina przyjechał lutnik Tomasz Król, spod którego rąk wyszło trzysta dziewięćdziesiąt instrumentów, altówek, mandolin, skrzypiec, a przede wszystkim różnego rodzaju gitar. Na jego instrumentach grało wielu artystów z Polski i zagranicy, a jego historia z gitarą zaczęła się w ciekawy sposób.
Ja już w szkole podstawowej w poprzednim wieku <laughs> bardzo chciałem mieć gitarę. Nie udało mi się takiej gitary kupić, zresztą to było bardzo drogie i trudno osiągalne. I jako kilkunastolatek próbowałem sobie taką gitarę zrobić. I zrobiłem. Z tym, że nie byłem z niej zadowolony i to mnie bardzo zmobilizowało do tego, żeby robić kolejne instrumenty, które były co-, coraz lepsze, coraz doskonalsze. Zbudowanie gi-, gitary klasycznej po-, wymaga około dwóch do trzech miesięcy pracy i to takiej codziennej po kilka godzin. Przede wszystkim gitara, która wyjdzie ze sklepu, ona nie jest przygotowana w stu procentach do grania i powinna trafić do lutnika. Lutnik ją obejrzy, sprawdzi, czy wszystko jest na pewno dobrze i dopasuje do indywidualnych potrzeb grającego. Ale czasami młody muzyk czy dorosły na tej gitarze gra, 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 a się, aż gitara spadnie na przykład i się potłucze i wtedy <laughs> też do lutnika.
Tomasz Król po studiach rozpoczął pracę w Dolnośląskiej Fabryce Instrumentów Lutniczych Defil w Lubinie. To właśnie tutaj zaczął budować pierwsze profesjonalne instrumenty. Jedną ze zbudowanych przez siebie gitar ufundował jako nagrodę specjalną dla jednego z uczestników konkursu.
To jest gitara trzy czwarte.
Coś więcej na temat tej gitary możemy powiedzieć?
No to jest bardzo ładny instrument, świetnie brzmiący, wykonana jest z orzecha włoskiego i z drewna, górna płyta z drewna świerkowego, szyja mahoniowa.
Koncert dla mieszkańców odbył się także dnia drugiego. Tym razem na scenie zaprezentowała się grupa Mozarta wraz z jednym z jurorów, Gabrielem Navarro. Festiwal Muzyki Gitarowej zakończyło rozstrzygnięcie samego konkursu i wyłonienie zwycięzców. Najlepszą z najlepszych okazała się Jagoda Religa. Siedemnastolatka z Bystrzycy Kłodzkiej zafundowała sobie potrójną wygraną. Zwyciężyła indywidualnie w swojej grupie, czyli soliści do lat dziewiętnastu, w kategorii zespołu jako część kwartetu Jamaj, jak i wygrała cały konkurs, zdobywając Grand Prix.
Czuję się fantastycznie. Nie do końca się nawet spodziewałam czegoś takiego. No i cieszę się bardzo.
Powiedz nam, od jak dawna grasz na gitarze?
E, gram na gitarze już dziewięć lat.
I jak się zaczęła twoja przygoda z gitarą?
Pewnego dnia po prostu uznałam, że chcę iść do szkoły muzycznej, poszłam na przesłuchanie, no i się dostałam.
A ta dzisiejsza nagroda, co dla ciebie znaczy?
No, to jest tak naprawdę zapłata za moje wszystkie wyrzeczenia, za szybsze wstawanie na długie godziny spędzone na graniu.
W kategorii zespoły grupa pierwsza, czyli uczniowie szkół muzycznych pierwszego stopnia i społecznych form nauczania, zwyciężył duet Julia Rybaczewska i Olga Marusik.
Ja się bardzo cieszę, bo ja też śpiewam bardzo krótko, więc jest to dla mnie ogromne wyróżnienie. E, Olga już trochę gra, ale myślę, że, że też się na pewno cieszy.
Oczywiście, że tak, e, mimo że nie miałyśmy ko- za dużej konkurencji w naszej grupie, to jesteśmy bardzo szczęśliwe, że udało nam się uzyskać tak wysoką punktację. No i będziemy świętować. Mój tata jest nauczycielem i tak naprawdę s- e, słyszałam, jak gra od najmłodszych lat, e, także po prostu w wieku siedmiu lat mój tata zaczął mnie uczyć i tak naprawdę do tej pory cały czas gram.
Organizatorzy nie ukrywają, że przygotowanie festiwalu było dużym wyzwaniem, ale niewątpliwie było warto. Zapowiada się więc, że muzyczny festiwal stanie się nową tradycją w Centrum Kultury Muza w Lubinie.
Na pewno jestem bardzo zadowolony, bo organizując tą imprezę, jednak pierwszy raz w jakimś sensie, wiem, że dostałem kredyt zaufania od Centrum Kultury Muza, od pani dyrektor, od wielu osób, Ale zawsze ta niepewność mogła być. Duma to może złe słowo, ale jestem bardzo zadowolony i troszkę nawet powiedziałbym, że to przerosło moje oczekiwania, bo doskonała frekwencja, jeśli chodzi o udział w konkursie, doskonała frekwencja na koncertach, piękne koncerty, wspaniali uczestnicy, wspaniałe wydarzenia towarzyszące i jakby ktoś mówił, że przesadzam, to proszę się pytać uczestników, gości, co mówią o festiwalu, a muszę powiedzieć, że mówią tylko w samych i wyłącznie superlatywach.
Organizatorzy mają już w planach kolejną edycję.
Nasi goście zagraniczni, którzy też jakby współpracują z orkiestrą Nibori Guitar w Japonii, są tak zachwyceni organizacją. Powiem nieskromnie, naprawdę nam się wszystko świetnie udało, że myślę, że w przyszłym roku uda nam się ściągnąć całą orkiestrę Nibori do Lubina.
Decydując się na organizację tegorocznego festiwalu, nie wyobrażam sobie, że było inaczej, bo to by nie miało sensu dla mnie. Mamy bardzo odważne plany, mamy duże możliwości, nie ukrywam, te moje... Ja za rok, jeżeli zrobimy festiwal, zrobię trzydziesty festiwal w swoim życiu. To jest bagaż, który pozwala na ogrom działań. Jeżeli będziemy mieli wsparcie mentalne, nie tylko finansowe, ale mentalne, które jest potrzebne, to możemy zrobić za rok wydarzenie rangi europejskiej. I nie chcę zapeszać, ale naprawdę plany są bardzo, bardzo odważne.
Tak świetne jury o y, światowej sławie podnosi renomę każdego festiwalu. No i widziałam, w jaki sposób ci młodzi ludzie podchodzą w ogóle do y, tych przesłuchań, jak są bardzo poważnie nastawieni, stremowani. To naprawdę taka namiastka konkursu y, muzyki klasycznej, y, który odbywa się zwykle na większych scenach.